Niestety pada. A jeszcze 20 km do celu. Przynajmniej sprawdzimy wodoodporność. Bo kupiłem sobie bublowatą kamerkę sportową. W ogóle nagrywa jeszcze timelapsa. Zobaczymy, czy to jest w ogóle cokolwiek warte. Jakiś Götzen Jensen. Także czas na film. Muszę się przylizać, żeby dobrze wyglądać. Witam wszystkich oprócz tych, których nienawidzę. Czas na kolejny odcinek. Nie wejdź mi w kadr. Dzisiaj kolejny odcinek. Kolejny odcinek Kapitana w trasie. Dzisiaj wyruszyliśmy do parku w Arkadii. Parku romantycznego w Arkadii. Czy jest romantyczny, zaraz się okaże. Na razie zaczyna znowu padać. Park jeszcze zamknięty, za wcześnie przyjechaliśmy. A za mną widać sobie wodospad. Wodospad nienaturalny. Jeżeli będzie czas, to jeszcze pojedziemy do Nieborowa, który jest obok. A jak nie, to nie, zostaniemy tylko tutaj. I jako że od profesjonalistów dostałem pewne rady odnośnie filmów Kuźni Kapitańskiej, konkretnie między innymi tych filmików, że się kręcę i nic nie opowiadam, a tylko muzyka leci. Niech będzie. Po pierwsze ulizane włosy mam, nie mam afro, że wyglądam elegancko, elegancja Francja. I trochę coś poopowiadam, niestety nie jesteśmy jeszcze w parku, to opowiadam o czymś tutaj. Także zaczynamy. Znajdujemy się na drewnianym moście, który jest drewniany. Jest wykonany z drewna, w zależności od rocznika, z którego został wykonany, był pokryty lakierobejcą, lakierem, bejcą, botoksem, znaczy pokostem, albo inną strukturą. Jest wykonany z drewna, tak jak już powiedziałem, jest połączony wkrętami, znajduje się nad rzeczką, potokiem, nad którym znajduje się wodospad sztucznej produkcji. Jeżeli widzicie, tutaj znajduje się linia wysokiego napięcia prowadząca do pola. Pola uprawnego, które służy do tego, żeby uprawiać, w tym przypadku trawę.
A do czego ten prąd? Żeby podłączyć kosiarkę, żeby naładować baterię w słonecznikach. Tutaj znajdziemy na przykład sobie ślimaka. Prawdopodobnie winniczkę. Jak się nazywasz, ślimaku? Endinwor. Dobra. Miło cię poznać, Endinwor. Widzę, że jesteś strasznie zajęty. Pogłaskamy cię. Dobra, już nie przeszkadzam. A tu mamy barszcz Sosnowskiego. Bardzo trujący, niebezpieczny. Dobra, nie. Tam w oddali znajduje się maczuga Herkulesa, a przynajmniej na taką wygląda z daleka. Taka uboga wersja maczugi Herkulesa, tak samo jak ubogą wersję GoPro miałem przymocowaną do jednośladu. No cóż, nie ma człowiek pieniędzy, to sobie na urodziny kupuje tandetę. Tutaj znajdziemy opakowanie foliowe po batonie. Sądząc po kolorze i sądząc po firmie produkującej, jest to wafelek Prince Polo. Czy mam rację? Tak, jest to Prince Polo orzechowy. Był to Prince Polo orzechowy. A tutaj mamy kapsel od wódki. Albo od soczku. Strzelam, że raczej od wódki. Tutaj mamy latającą ważkę, która w tej chwili nie lata. Nie wiem, czy uda mi się wyostrzyć na niej obraz. Tak, to jest ważka. Odlecisz? Odleciałaś. Tutaj natomiast mamy niebieskie kwiatki. Nie wiem, czy to jest chabrowy. Nie znam się na kolorach tak jak kobiety, ale wygląda na niebieski. Taki fioletowo-purpurowy. Nie wiem, co to za kwiatki, nie znam się na nich. Tutaj mamy kwiatki białe, drobniejsze, niżej rosnące. Poniżej nich mamy suchą trawę wypaloną. Już widać nasionka. Tutaj mamy roślinę taką dziwną. U mnie też rośnie pod blokiem jako chwast. Nie mam pojęcia, co to jest, ale dziwnie wygląda, więc tego nie wyrywam. A tutaj oto znajdujemy krzaki, które tak naprawdę może nie są krzakami. To może być brzoza. I zgadza się, tutaj jest brzoza. Brzoza charakterystyczna, ma białą korę. I w sumie to tyle charakterystycznego w brzozie i tylko tyle wiem, że jak wysoki jak brzoza, to głupi jak koza. Drzewo, sądząc po mojej opinii, wzroście i długości ma około 237 lat. Na pewno się mylę, poprawcie mnie. Aczkolwiek na drzewach się nie znam, więc mogę tylko powiedzieć, że to jest drzewo liściaste, żyjące w Polsce, które osiągnęło wyższy poziom ewolucji, ponieważ nie musi nic robić, tylko stoi i pachnie. W sumie to jedyne drzewo, jakie znam, które można rozpoznać w sposób charakterystyczny, to kasztanowiec, paprotka, płacząca wierzba.
Trawa. Trawa to nie drzewo. Także kończymy to pitolenie na razie. I... O, tam jest grzyb. Tu mamy znowu barszcz Sosnowskiego. Oby nie. A tam w oddali mamy grzyba. Huba bubę. Czy jak to się nazywa? Nie znam się na grzybach. Dużo tego rosło. Takie grzyby rosną zazwyczaj tam, gdzie pies nasika. A jeżeli to drzewo jest dosyć wysokie i widać, że już obumarłe, o czym świadczy ten grzyb, to musiał być tutaj wysoki pies. Strzelam, że to był Cerber. Przybył z Hadesu, żeby nasikać na to drzewo. Na to konkretnie. Dobrze, idziemy w stronę parku. 5 metrów bliżej parku, a ja tu widzę... Pokrzywę, bluszcz, pokrzywę chyba. To chyba nie jest pokrzywa. Nie szczypie. Ciekawe. Ptaszki śpiewają, tiry zapierdzielają.
Stąd się biorą liście sałaty. Hoduje się je, później się je ścina, a następnie zwija w kubkę i sprzedaje jako kapustę. W tej katedrze musi znajdować się jakiś potężny demon. Na pewno. A tu w podziemiach musi być jakiś bazyliszek. Na pewno. No cóż. W sumie dobrze, nie wziąłem dzisiaj miecza ze sobą. Antyczna pajęczyna. I wymyślny ściek na wodę. A tu mamy grecki Partenon. Przenieśli go z Grecji w XVII wieku do Polski. Taki trochę mniejszy się wydaje. I ma inny kształt. Ale co tam.
A tu mamy toskańską willę Auditore. Jeżeli nagrania z timelapsu z kamerki się udadzą, to jeszcze pod koniec albo gdzieś tam w międzyczasie jeszcze pokażę wam, jak wyglądała ta trasa z timelapsa. Przy okazji będziecie mieli porównanie, jakiej jakości jest to nagranie. Tymczasem idziemy w stronę jakiegoś pomnika czy kolumny. Taki trochę antyczny falus. A tam gdzieś się łoni za drzewami kolumna Zygmunta. Albo Waszyngtona, nie pamiętam. Jeden Obama tam wie. Po dogłębnej analizie stwierdziłem, że jest to prototyp pierwszej rakiety kosmicznej stworzony przez Jezusa. Chciał polecieć na Księżyc i tam nawracać ludzi na wiarę. Aczkolwiek Jezus wiedział, że tam nie ma ludzi, ale chciał ludziom uświadomić, że ktoś żyje w kosmosie. Także tego. A tutaj mamy antyczne pozostałości światłowodów. Tak kiedyś przesyłali światło starożytni Rzymianie. I Polanie, jak Rzymianów jeszcze nie było. Przesył to było jakieś 1 megabajt na 500 lat. W sumie ta konstrukcja wygląda jak pionowy wentylator taki bezwiatrakowy. Miejsce na tablicy jest. Ale nie wiem, co tam jest napisane, ale przypomniał mi się ten monolit w Dark Soulsie drugim. Na doniczkę. Podobne stoją w Pruszkowie przy banku, tylko mniej antyczne. Kolejny fragment światłowodu. Taka ciekawostka. Park Arkadii, jego nazwa wywodzi się od centrum handlowego Arkadia, które znajduje się w Warszawie. He, he, he. Tu jest napisane Et in Arcadia ego, czyli w skrócie jedz w Arkadii egoisto.
Jalfae l'arcade et repoussé. Nie wiem, co to znaczy, ale ten dzban został tutaj postawiony w momencie, gdy w internecie ludzie zaczynali nazywać głupich ludzi dzbanami. Ogólnie to zapomniałem sprawdzić, czy wstęp do tego parku jest darmowy. Myślałem, że jest darmowy, no bo to park, tak. W Łazienkach byłem, wstęp darmowy. Tutaj okazało się, że trzeba zapłacić. Także myślę, że do tego Nieborowa nie wejdziemy, bo bilet tam kosztuje 30 zł łącznie. Wejście tutaj 12 zł. Myślę, że 12 zł za spacer to może i nie jest źle, aczkolwiek jakbym wiedział, to bym może nie przyjechał. <laughs> Please do not enter danger. Pamiętaj, niebezpieczeństwo, masz tu nie wchodzić. Co my tu mamy? Tu mamy fragment akweduktu, który przenieśli z Rzymu Mezopotamczycy. No jest w dobrym stanie, aczkolwiek podejrzewam, że te kamienie, które są fundamentem, długo nie podtrzymają. Poza tym przecieka, no zobaczcie, woda powinna płynąć górą, a jest na dole. Musi przyjechać tu jakiś hydraulik. No dobra, pozwiedzałem sobie. Ta parka nawet do drugiej strony parku nie zaszła. Chyba. Także myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Pan ekspert od filmiku, zobaczymy, jak się wypowie na temat tego filmika, w którym bardzo dużo gadam, przez co bardzo mało muzyki będzie leciało. No, także to by było na tyle. Do zobaczenia i cześć.